Wiesz, że wpłacając darowiznę możesz obniżyć swój podatek? Cześć, tu Natalia z pomagam.pl i w tym wideo opowiem Ci, jak odliczyć darowiznę od podatku, kiedy możesz to zrobić i jak otrzymać potwierdzenie Twoich darowizn na pomagam.pl. Czy wpłaty na pomagam.pl można odliczyć od podatku? To zależy od tego, komu pomagasz. Jeśli wpłacasz na zbiórkę fundacji albo stowarzyszenia ze statusem OPP, czyli Organizacji Pożytku Publicznego, jak najbardziej możesz odliczyć. Ale jeśli wspierasz prywatną zbiórkę prowadzoną na przykład przez znajomego czy sąsiada, niestety nie ma takiej możliwości. Wymaganym kryterium jest to, czy dana darowizna trafia na cele pożytku publicznego. Pamiętaj, że aby odliczyć darowiznę, musisz mieć jej potwierdzenie. Jeśli dotyczy to wpłaty poprzez pomagam.pl, napisz do organizatora zbiórki z prośbą o wystawienie potwierdzenia darowizny. Dlaczego warto odliczyć darowiznę od podatku? Każda złotówka darowizny zmniejsza Twój dochód do opodatkowania. Dzięki temu płacisz mniejszy podatek. Na przykład zarabiasz 60 tysięcy złotych rocznie i wpłaciłeś 1500 złotych darowizny. Rozliczasz się wtedy od 58,5 tysiąca, jakbyś faktycznie tyle zarobił. Jaki jest limit odliczenia? Możesz odliczyć maksymalnie do 6% swojego rocznego dochodu, czyli przy zarobkach 60 tysięcy będzie to 3600 zł rocznie. Jak otrzymać potwierdzenie darowizny za rok podatkowy 2025, aby uzyskać ulgę? Aby uzyskać tę ulgę, musisz mieć dowód wpłaty na rachunek organizacji. Ten dowód powinien zawierać Twoje dane, dane odbiorcy, kwotę i tytuł przelewu wskazujący na darowiznę. Jak to zrobić na pomagam.pl? Jeśli w 2025 roku wpłaciłeś przez pomagam.pl i chcesz odliczyć tę wpłatę od podatku, po pierwsze wygeneruj listę swoich wpłat na stronie, do której link znajdziesz w opisie pod filmem. Wystarczy Twój e-mail. Po drugie, wejdź na stronę zbiórki i kliknij Zadaj pytanie. Po trzecie, poproś organizację o potwierdzenie darowizny. Możesz też również napisać bezpośrednio wiadomość prywatną poprzez maila czy media społecznościowe do organizacji, którą wsparłeś. Pamiętaj także, że przy rozliczeniu PIT możesz przekazać 1,5% podatku na Fundację Pomagam.pl z numerem KRS 0000353888. To prosty i bezkosztowy sposób, by pomagać najbardziej potrzebującym i wspierać naszą działalność charytatywną. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Na naszym kanale znajdziesz też inne poradniki o rozliczeniach. Linki będą w opisie pod wideo. Przekaż 1,5% Fundacji Pomagam.pl i pomóż nam pomagać.